W otwarte karty Piotr Seifert, witam Państwa. Dzisiaj porozmawiamy o ostatniej gorącej sesji Rady Miasta. Państwa i moim gościem jest pan Sławomir Skowroński, radny niezależny. Witam.
Dzień dobry panu, witam państwa.
Ta sesja była wyjątkowa po raz kolejny. Co prawda radni Platformy Obywatelskiej zgłosili propozycję obniżenia stawek za śmieci, argumentując to oczywiście tym, że przetarg, który był i wyłonił wykonawcę, czyli L P G K, był o wiele niższy, miliony złotych zostały zaoszczędzone, a więc logicznym wydawałoby się, że mieszkańcy również to odczują w swoich portfelach. Stworzyła się egzotyczna dosyć koalicja, oczywiście sympatycy i radni, którzy sprzyjają prezydentowi, a do nich dołączył pan Krzysztof Szlufcik, radny PiSu. Jak pan ocenia to głosowanie konkretne?
Przez większość część dnia nie mogłem dojść do siebie, bo to jest sytuacja niebywała, żeby osoby czy struktury socjalistyczne, socjaldemokratyczne no nie chciały popierać prospołecznej tak naprawdę uchwały, zwłaszcza że są ku temu jakby przesłanki ekonomiczne.
No tak, ale radni, radni klubu Tadeusza, prezydenta Tadeusza Krzakowskiego oraz radny S L D i te osoby, które głosowały przeciwko tym zmianom i obniżce tych cen, mówią, że poczekajmy, zobaczymy, wyliczymy, trzeba jeszcze trochę czasu, aby tej decyzji nie podjąć zbyt pochopnie, czyli jak rozumiem, żeby ta nie wiem, obniżka nie była może zbyt drastyczna, albo też zbyt mała, że chcą jeszcze mieć konkretne informacje, jak, jakie są wpływy, jak to wygląda, patrząc na słupki wpływów i wydatków.
To może poczekajmy kolejny rok albo dwa. Na to społeczeństwo nie stać, moim zdaniem. Jest już dostatecznie dużo czasu po decyzjach, rozstrzygnięciach przetargowych.
Wydaje mi się, że po kwartale czy po sześciu miesiącach taką decyzję spokojnie by można podjąć. Jesteśmy po tym okresie i w mojej ocenie nie ma żadnych przesłanek, żeby te ceny nie były urealnione, no bo trzeba też zadać sobie pytanie, kto odda społeczeństwu te pieniążki, które dzisiaj nadpłacają. Bo jeśli uznamy, że ta stawka jest wyższa, yy, mówi nawet o tym klub prezydencki, to oznacza, że dzisiaj obywatele płacą więcej.
Prezydent też zapowiada, że ta obniżka będzie.
No tak, tylko pytanie, kto e, mieszkańcom Legnicy odda w cudzysłowie nadpłacone pieniążki razem z, z oprocentowaniem. No proszę Państwa, jeśli pożyczamy komuś pieniądze, a to jest swego rodzaju jakby kredyt zaufania, no to to powinno być rozliczone. Jeśli zdarzyło,
To proszę powiedzieć, to po co to się robi? To jest skok na kasę mieszkańców, próbę załatania jakiejś dziury, sfinansowania jakichś pomysłów. Dlaczego to się robi?
znaczy to pytanie, proszę źle mnie nie zrozumieć, ale proszę zadać przede wszystkim prezydentowi miasta.
Ale jak pan ocenia to? Jak pan ocenia? Jest pan politykiem, jest pan radnym, wie pan, że niektóre ruchy wykonuje się w, w, i ma się cele polityczne, czy aby utrzymać, zdobyć jakieś wpływy, władzę. Tutaj jaki jest cel? Jaki może być cel?
Czy niestety lokalna polityka, podobnie jak polityka krajowa, upadła na dno. I tutaj e, bardzo wiele osób wyraża opinię, że mm, tak naprawdę nie wiadomo, kto wybierał tych ludzi, bo oni ich nie reprezentują. Bo jeżeli są ku temu, powtarzam, ekonomiczne przesłanki, e, to nie powinno być żadnych problemów, żeby tą kwotę urealnić. I mi trudno powiedzieć, dlaczego klub prezydenta Krzakowskiego, Sojusz Lewicy Demokratycznej i kolega Szlufcik z PiSu głosowali przeciwko obniżeniu tej kwoty, jej urealnieniu. Ja myślę, że za te jedenaście dwanaście miesięcy te osoby na pewno nie będą tak dobrze oceniane jak do tej pory.
Mhm. Radny, który, przepraszam, poseł, który przysłuchiwał się wczorajszej, wczorajszej sesji, mówił, że prezydent, jak i Krzysztof Szlufcik zdradzili mieszkańców. Użyłby pan podobnie ostrych słów?
Ja na miejscu prezydenta, ja na miejscu klubu, tworząc jego klub, takiej decyzji w sprawie śmieci bym po prostu nie podjął. Uważam, że te kilka miesięcy, które mamy, czy mieliśmy na obliczenie wszystkich najważniejszych ekonomicznych słupków, które dzisiaj będą powodowały, że za miesiąc czy za dwa będziemy obniżali tą kwotę, są wystarczającymi przesłankami, żebyśmy to już zrobili dawno. W związku z tym wszystkie te pretensje mieszkańcy Telewidzowie Dami i innych mediów powinni kierować do pana prezydenta i jego klubu.
Mhm. A powiedzmy, to wiadomo, kiedy ewentualnie pana koledzy radni z klubu, który rządzi, mówią, kiedy taka decyzja może być podjęta według nich, czy oni jeszcze tego nie wiedzą?
No na pewno w roku dwa tysiące czternastym, bo to jest rok wyborczy. Ja jestem przekonany, że mieszkańcy Legnicy yy, no będą mieli yy, swoje wyrobione zdanie na temat tego, że tego typu yy, decyzje polityczne i ekonomiczne, które ich dosięgają, yy, są podejmowane w roku, yy, w roku wyborczym, czyli w dwa tysiące czternastym roku.
Czyli mamy odpowiedź na to moje wcześniejsze pytanie o cele, o decyzję, czyli teraz pan odpowiada, że to są raczej cele, no właśnie, polityczne, tak, jak rozumiem, czyli prezydent się z tą decyzją i jego radni wstrzymuje do momentu, kiedy w przyszłym roku będzie mógł powiedzieć, że obniża i robi mieszkańcom ulgę finansową, że będą płacili za wywóz nieczystości śmieci, tak?
Prezydent miasta decyzję o obniżce śmieci powinien podjąć, tak jak powiedziałem, kwartał, najdalej pół roku.
Tak, tak, wiem, ale mówię, mówię, mówię o powodach tej decyzji, że jest to odwlekane, tak? Że, że to ten czas, kiedy ta decyzja może być podjęta, jest odkładany.
No, może to być związane ze zbliżającymi się wyborami. Politycy bardzo często tego typu decyzje podejmują właśnie w roku wyborczym. Szkoda tylko, że za to wszystko płacą mieszkańcy Legnicy.
Dobrze, powiedzmy teraz o kolejnej sprawie, która była podjęta na sesji, czyli woda. To była pewna, pewnego rodzaju opinia tylko radnych, prawda, ponieważ ta stawka była podniesiona o cztery procent. Prezes spółki argumentuje to kosztami bieżącymi, utrzymaniem firmy. Mówi, że w poprzednim roku tej podwyżki nie było, a więc ta podwyżka jest niewielka, że legnicka woda w porównaniu z kosztem wody w innych regionach Dolnego Śląska czy Polski jest poniżej średniej, a więc nie jesteśmy w złej sytuacji. Ale pan krytykuje prezesa. Dlaczego?
Znaczy, ja myślę, że to jest kwestia sposobu zarządzania. Należy pamiętać o tym, że jeśli woda by się obniżała, mówię tutaj o wielkości kwoty, którą my płacimy, to dla mnie prezes spółki może być bardzo bogatym człowiekiem. Ale jeśli jest tak, że prezes, mówiliśmy o tym wielokrotnie, również w Państwa studio, zarabia prawie ćwierć miliona złotych rocznie, to wydaje mi się, że porządki powinno się zacząć przede wszystkim od siebie. I mówienie przez niektóre osoby, że to są jakby, przepraszam, populistyczne jakby postulaty, no bez urazy, ale nie mają się nijak do rzeczywistości. No, wynagrodzenie prezesa wodociągów jest, przypuszczam, zbliżone do dyrektorów prawdopodobnie w K G H M-ie. No my żyjemy w Legnicy.
Prezes mówi, że to jest populizm i w zasadzie tych pana prób ataku już nie chce komentować.
Na szczęście mieszkańcy za rok będą wybierali. Przypominam, że tak naprawdę prezes wodociągów w jakimś stopniu, rzecz jasna, jest również pracodawcą wybieranym przez mieszkańców Legnicy. I dzisiaj pan prezes jest prezesem, a jutro nim być nie musi. Mam nadzieję, że kolejny prezes, który będzie po obecnie panującym wodociągach, będzie zarabiał mniejsze pieniądze, przez co będzie więcej pieniążków w budżecie.
Pan chce i zapowiedział, że chce kandydować na stanowisko prezydenta Legnicy. Według pana maksymalna stawka jaka jest prezesów miejskich spółek?
One są określane przez odpowiednie prawne akty, natomiast jest to określona kwota, do której mogą ci panowie zarabiać lub panie. Natomiast w mojej ocenie połowa tej wynagrodzenia, którą mają dzisiaj, w zupełności by wystarczyła. Przypominam jednocześnie, że oni zarządzają organizmem o wiele razy mniejszym niż prezydent miasta, który to prezydent miasta o prawie sto tysięcy zarabia mniej niż prezesi spółek. Tutaj
Około czternastu tysięcy miesięcznie, tak? Prezydent miasta.
znaczy prezydent to chyba bodajże łącznie około stu pięćdziesięciu tysięcy złotych rocznie.
No i dobrze, czyli, czyli jeżeli pan będzie prezydentem, będzie pan mm, zarabiał te sto pięćdziesiąt tysięcy rocznie, to co podwładni, czyli prezesi tych spółek będą musieli zarabiać nieco mniej od, od szefa miasta?
Na pewno osoby, które pracują i zawiadują mniejszymi jednostkami, powinny zarabiać mniej. Trzeba się będzie zastanowić, czy prezydent miasta również powinien zarabiać tyle, co dzisiaj zarabia.
A czy to nie jest właśnie rzeczywiście może populizm? Prezydent Polski, szef K G H M-u, prezesi dużych spółek, tu są różne kwoty zarobków, tak? Premier, który wykonuje również wiele ciężkich zadań. I tak jest, tak? Tak jest w Polsce, tak jest w innych krajach. Czy tutaj można robić porównanie, czyli tutaj scena ta krajowa i scena lokalna, gdzie prezydent zarabia mimo wszystko mniej, czasami znacznie mniej niż prezesi tych firm?
Czy my porządek w mieście powinniśmy zacząć jakby od swojego podwórka? Tym podwórkiem są i ulice, i chodniki, i place zabaw, których nie ma, i również wynagrodzenia prezesów, więc ja nie widzę powodów, dla których powinni tyle zarabiać. To po prostu trzeba zmienić.
Remonty dróg. Od wielu już miesięcy, lat w zasadzie legniczanie irytują się, jeżdżąc ulicą Jaworzyńską. Mamy zapowiedzi, że ona będzie w przyszłym roku robiona. To jest satysfakcjonujące tempo tych prac, bo te prace mają być wykonywane przez bodajże trzy czy cztery lata. W sumie mają kosztować około sześćdziesiąt milionów złotych.
Jeżeli miasto stutysięczne, w którego haśle jest z Legnica z nią zawsze po drodze i używane jest słowo droga, to jak jakieś fatalne nieporozumienie. Drogi w naszym mieście są w stanie opłakanym i my wszyscy o tym wiemy dobrze. Wynika to z tego, że priorytety co do wydatków inwestycyjnych przez te lata ostatnie były po prostu źle konstruowane.
To jakie wydatki były zbędne, złe?
Wydaje się, że niektóre inwestycje, które były realizowane na przestrzeni tych ostatnich lat, nie musiały kosztować tyle, co kosztują. Na przykład w przyszłorocznym budżecie, w ramach projektu tego budżetu zapisanych jest bodajże, jeśli dobrze pamiętam, około chyba cztery i pół miliona na Akademię Rycerską. Tutaj być może się pomylę, ale myślę, że o tych wielkościach mówimy. No trzeba sobie zadać pytanie, co jest bardziej potrzebne? Czy dalsze remonty chociażby Akademii Ekonomii, Akademii L C K U, czy być może jednak drogi?
Rycerskiej.
No w mojej ocenie drogi są ważniejsze i takich inwestycji, w których ten akcent wielkości.
To ile procent budżetu tego inwestycyjnego przeznaczałby pan na drogi, jeżeli byłby pan prezydent?
Znaczy musimy myśleć, pomyśleć i zdawać sobie sprawę, że to jest całość wydatków inwestycyjnych, czyli w całości wydatków inwestycyjnych musimy wyodrębnić określoną kwotę na remonty dróg. Dzisiaj opóźnienia, czyli braki finansowe w remontach dróg, to jest myślę około sto pięćdziesiąt do dwieście milionów złotych. Więc gdybyśmy wydawali około dziesięć milionów rocznie, dziesięć piętnaście milionów rocznie, no to praktycznie przez najbliższe dziesięć lat powinniśmy wydać tą kwotę i dopiero za dziesięć lat będziemy na poziomie, że tak powiem, dobrze funkcjonujących dróg, zakładając, że około dziesięć do piętnastu milionów wydajemy corocznie właśnie na te drogi. To są ogromne kwoty i my musimy jako mieszkańcy również sobie zdać sprawę, jako radni, że są określone priorytety. Ten priorytet dróg jest niewątpliwie bardzo istotny.
Mhm. Na koniec jeszcze chciałbym sprawę M P K przedyskutować.
Mhm.
Wielokrotnie pan mówił, że mm, uważa pan, że tutaj powinna być zrobiona pewna reforma biletów. Te ceny może należałoby również obniżyć nieco, tak aby, aby, aby Opłacało się bardziej, czy chętniej mieszkańcy korzystali z komunikacji miejskiej. To się jednak nie udało. To jaki ma pan plan na tą komunikację miejską? Widzimy, że tu są różne w Polsce pomysły, tak? Niektóre miasta nawet decydują się na to, żeby komunikację miejską uwalniać od jakichkolwiek kosztów i robić ją za darmo dla mieszkańców.
W niektórych miastach przejazd jest darmowy na przykład dla tych osób, które mają przy sobie dowód rejestracyjny, więc jest dużo ciekawych rozwiązań na to, żeby miasto mogło lepiej funkcjonować w aspekcie autobusowym. Natomiast ja po pierwsze nie zmienię swojego zdania w kwestii tego, że kolejny raz zgłoszę z Klubem Radnym Niezależnych projekt obniżki cen biletów miesięcznych.
To przypomnijmy, o, czyli jak to wygląda, o ile w tej chwili, jaka,
W tej chwili bilet imienny kosztuje sto złotych. Proponujemy, aby obniżyć właśnie ten bilet do kwoty siedemdziesięciu sześciu złotych po to, żeby mieszkańcy chętniej korzystali z biletów miesięcznych, abonamentowych.
jakie spowodowałoby to dodatkowe koszty dla miasta, czy spowodowałoby dodatkowe i jakoś próbowaliście to policzyć?
Proszę pamiętać, że kiedy y, półtora roku temu y, była wprowadzana zmiana y, ilości y, biletów, czyli zmniejszyliśmy ilość biletów. Cieszę się bardzo, że ten jakby postulat, który wtedy forsowałem, został uwzględniony przez prezydenta. To udało się wtedy wdrożyć. Natomiast jeśli chodzi o kwestie jakby pozostałe, to pozwoli to zachęcić mieszkańców właśnie do częstszego korzystania. Jeśli pan mówi, znaczy jeśli już mówimy o konkretach, to te konkrety tak samo trudno obliczyć, jak fakt podwyżki, która była półtora roku temu zaproponowana.
Ja wiem, ale oczywiście, ale wiemy tego, bo są takie liczby, żeby telewidzowie, telewidzowie mieli świadomość, czyli budżet M P K to jest około dwudziestu milionów złotych, dziesięć milionów złotych jest osiem, dziewięć, tak około dziewięć milionów jest dopłacanych, milion złotych około, czy lekko ponad zarabia M P K, a reszta to są zyski z biletów, tak?
osiem, dziewięć. Mhm.
A więc to by był koszt, nie wiem, stu tysięcy złotych, dwustu, trzystu, taki, który nie byłby zbyt uciążliwy na przykład dla miasta i miasto i radni mogą świadomie podjąć taką decyzję, że rzeczywiście na to nas stać.
Nas w mieście na wiele rzeczy nie stać, ale również nas w mieście na wiele rzeczy stać. I to jest jakby najistotniejsze. Tym samym urzędnicy i podejmowany, uchwalany budżet jest, czy powinien być prospołeczny i my musimy się nastawić na to, że mieszkańcy mogą oczekiwać od nas, którzy ten budżet uchwalają, na to, żeby część tego budżetu była, nazwijmy, im dedykowana i w mojej, w mojej ocenie Ta obniżka po pierwsze nie spowoduje żadnych strat w M P K, a po drugie może zwiększyć sprzedaż biletów miesięcznych, więc korzyści z tego w mojej ocenie są same. Szkoda tylko, że klub prezydenta Krzakowskiego i w tej kwestii również jest odmiennego zdania.
Czyli w grudniu składa pan po raz kolejny tą propozycję obniżek w M P K.
Do oporu.
Dobrze. Dziękuję panu za rozmowę, dziękuję państwu. Moim gościem był Sławomir Skowroński, radny niezależny oraz kandydat na prezydenta Legnicy. Do widzenia.
Dziękuję panu, dziękuję państwu bardzo.